Serwus, jestem Szerwa i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy już w kolejnym odcinku naszej nowej serii z nowego serwera. I słuchajcie, dzisiaj bez kamerki, jak widzicie, nagrywam to dla was dosłownie o godzinie 2:20, więc no, nie mam już ochoty po prostu i siły ustawiać kamery i oświetlenia. Ale słuchajcie, dzisiaj jest bardzo ważna sprawa. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, będziemy robić prezent Idze, ponieważ Iga od dzisiaj w sumie jest na serwerze. Ale jej umiejętności do budowania no nigdy nie były jakieś <laughs> najlepsze. Oczywiście Iga jest bardzo potrzebna oraz zawsze pomaga, ale nie pozwoli mi przecież mieszkać w takim budynku, więc plan na dzisiaj jest prosty. Aż na tą noc. Mam trochę materiałów przygotowanych i muszę to zamienić w jakiś porządny dom. Jeszcze nawet nie mam żadnego projektu, więc wszystko będzie totalnie na żywioł, ale myślę, że coś fajnego wyjdzie. Tu jest projekt, o którym jeszcze nie mogę dużo mówić, ale to już zobaczycie, myślę, w następnym odcinku wam to właśnie pokażę. Będziemy to robić. Więc tak, dobra. Widzicie, moja siekiera już naprawdę też jest strasznie niszczona. Co on tu ma w ogóle w tych skrzyniach? Dobra, tego postaram się nie niszczyć. Zrobię tak jakby na tym ten nowy domek. I na pewno będzie to domek w stylu drewnianym. Ponieważ na razie takich jest najwięcej tutaj na wyspie, naszej wyspie serwerowej. Oczywiście przypominam, że pierwszy link w opisie, dołączajcie do Discorda Jaśka, stamtąd możecie dołączyć do serwera, żeby zagrać ze mną oraz z całą ekipą. Naprawdę na whiteliście już jest dużo osób. Całą whitelistę możecie teraz zobaczyć na ekranie. I naprawdę jest dużo aktywnych osób. Dzisiaj mieliśmy na serwerze jednocześnie 10 albo 11 osób, już nie pamiętam. Ale coś obok tego, więc naprawdę, naprawdę jest dużo aktywnych osób. Dobra, postawię sobie tu gdzieś craftinga na początek. I te tutaj drzewa jeszcze bym musiał ściąć, żeby mieć więcej miejsca na budowanie. Możecie generalnie też pytać, co tu się w ogóle podziało, przecież ostatnio miałeś tylko piecyk i tak dalej. Ale naprawdę serwer też tak szybko zaczął się rozwijać, że ja wręcz nie miałem czasu dla was nic nagrać. A to jest naprawdę dla mnie magia, jak to szybko się rozwinęło wszystko. A z drugiej strony też już tyle razy ostatnio zaczynaliśmy od początku, że myślę, że to nie jest na ten moment najważniejsze. Co się stało?
O, siekiera mi padła. To był jakiś dziwny lag. Dobra, i tak muszę w sumie jeszcze zejść. Dobra, wracam do budowy już teraz na pewno. Mam nową siekierkę zrobioną. Więc myślę, że teraz już dam radę to wszystko budować. Te drzewa tutaj, przecież one i tak się spalą, więc je trzeba jak najszybciej zebrać. To jest brzozy na pewno, ten dąb nie, też tam chyba się już pali od góry. No dobra, więc szybko jeszcze to zbiorę i zaczynamy budowę. Myślę, że to będzie coś w stylu domku Mikusia, który wam pokażę, jeżeli chcecie oprowadzenie po serwerze, ponieważ już naprawdę wiele budowli mamy tutaj. Napiszcie w komentarzu, więc taki następny odcinek wtedy wam zrobię. A tymczasem trzeba się już zabrać do budowy. I mam nadzieję, że Iga nie wejdzie na serwer, ponieważ z tego co widzę na Discordzie jest dostępna. Więc dobra. Myślę, że ona się nie spodziewa, że dzisiaj coś będę tu robił raczej. Bo powiedziałem jej, że dzisiaj zacząłem budować właśnie wieżowiec. Powiedziałem jej, że właśnie to jest dzisiaj mój cel. I niczym innym raczej się zajmować dzisiaj nie będę. Więc dobra, spróbujemy coś tu zacząć budować. Nie mam pojęcia naprawdę jak mi to wyjdzie, bo nie mam kompletnie projektu na dzisiaj zrobionego. Nie wiem, zobaczymy zaraz, co z tego wyszło. Ten film generalnie ma naprawdę sporo cięć, ale sami rozumiecie, podczas budowy naprawdę trzeba się często skupić i nie zawsze da się jakiś sensem wiele No i widzicie, nawet nie umiem teraz już mówić. Niewiele da się już mówić sensem, tym bardziej, że naprawdę mam już tak późną godzinę. A zaraz jeszcze zginę, bo cały czas spadam. Dobra, mam tu jakby co łóżko, więc nie będę musiał biegać tam do mnie. Więc chociaż tyle dobrze. Dobra, i to na 5 kratek na razie wszystko robię. Tak, myślę, że zrobimy ciemniejszy, po to właśnie będzie spruce log. A tymczasem zrobię trochę desek. I spróbujmy to już jakoś tutaj zacząć budować. Mógłbym jednak się troszeczkę chociaż przygotować przed rozpoczęciem budowy. No teraz już nic tu nie zrobię, dobra. Mamy coś takiego, jak to już teraz wygląda? Teraz wygląda już troszeczkę lepiej. Dalej to nie jest to, co by mnie coś bardzo zadowoliło, ale już jest lepiej. Teraz tak, na tym możemy zrobić płotki potem. Od razu możemy zrobić. Jak się robi latarnię? Co to może być w ogóle? W różnych chyba.
Nie wiem, jak ona się w ogóle nazywa po angielsku, więc też nie piszę. O dobra, jest. Sztabka żelaza i torch. Dobra, słuchajcie, mamy już wszystko, co nie jest potrzebne. To jest tak naprawdę bardzo ładny crafting. Myślałem, że będzie trochę trudniej. Wezmę sobie tutaj pochodnie, które mam w ręce. I zróbmy na razie to chociaż 7. Dobra, co dalej? Na pewno jeszcze są płotki. Nie mam pojęcia też ile, nawet wiem, że miałem w skrzynce, no ale teraz już tam ci nie będę wracał, bo po prostu mi się nie chce. Dobra, coś takiego. Tu można jakoś te... Okej, to może fajnie wyglądać. Tylko jeszcze się parę dodatków dorobi, będzie na pewno spoko. Dobra. Lecimy dalej. To po trochu, po trochu jakoś zaczyna moim zdaniem wyglądać. Na razie na pewno nie jest to, czego bym chciał. Ale to też nie ma być jakiś taki bardzo, jakiś super domek. Ma być super, ale wiadomo, bez przesady. Małe okienka. Spoko wygląda. Myślę, że nie potrzeba nic więcej. Nawet potem jakieś szkła. Tymczasem jeszcze tutaj zrobimy okienko. I tutaj, żeby w miarę były symetryczne. Dobra, coś takiego na razie. Coś tu mamy. Na pewno bym chciał teraz tu jakieś kamienne dodatki dodać. Nie, to nie są moje skrzynie, co ja robię. Idę spać najlepiej. Mi też by się to przydało, a nie budować w Minecrafcie o godzinie 2:32. Dobra, trochę wody sobie się napiłem, bo już zaczęło zaschać w gardle. Co tam się buduje? A, już wiem co. Jeżeli wy chcecie wiedzieć, oczywiście napiszcie w komentarzu. Ojej, dobra, tego się spodziewałem. Okej, już tam idzie zombie za mną. Nie mam czasu. Najgorsze właśnie jest to, że w każdym momencie może na serwer wejść Iga i zobaczyć tutaj mój plan, więc się jak najbardziej śpieszyć. Tak samo, nie, zrobię to może tak, żeby się łączyło ze sobą, to może też fajnie wyglądać. Takie, moim zdaniem podczas budowania właśnie takie najmniejsze detale sprawiają, że domek jest ładny. Ja wiem, że niektórzy mogą powiedzieć już, że no słabo to buduje. Wiem, że to nie jest jakiś perfekcyjny domek. Szczególnie, że robię go kompletnie na żywioł. Bez projektu. Powtarzam już to chyba 10. raz. Ale myślę, że i tak będzie ładny. Dobra, tutaj co zakleimy. Nie no, jest naprawdę w miarę dobrze moim zdaniem.
Naprawdę jakiś dach wystarczy do tego dorobić. I to może już być koniec. Tutaj zrobił taki dach. Tu by się dołączyło ten taki mniejszy. I to by było piętro. Ja myślę, że kozak. Dobra, więc jak najszybciej zrobię tutaj dużo schodków. Na pewno nie będę chciał ten dachu robić tylko ze schodków, a raczej coś w stylu schodek blok, schodek blok. Żeby on nie był taki... Żeby nie leciał tak bardzo w górę, tylko jednak wolniej. Dobra, więc tak. Zrobię sobie tutaj miejsce na wszystkie itemy. Dobra. Czy jakieś zombiaki, że do mnie idą. Tu w ogóle jakiś pająk. Naprawdę nie pytam. Powiem tak, no w mojej głowie wyglądało to naprawdę spoko. Ale jak wyszło, to zaraz się dowiem. Najgorzej, jak mi ten dom się nie spodoba, na koniec będę musiał go całego rozebrać. Nie no, mam nadzieję, że jakoś to potem dostosuję już do moich upodobań. I przede wszystkim mam nadzieję, że Idze się spodoba. Bo jeżeli jej się nie spodoba, no to w sumie cały ten prezent do niczego będzie. Ale dobra. I dobra, teraz musimy znowu z tej strony wyjść.
Dobra, słuchajcie, chciałem was oczywiście przeprosić za to, że przez większość odcinka się w ogóle nie odzywałem do was, ale naprawdę budowanie wymaga pełnego skupienia. Jak widzicie, coś tu powstało, nie jestem tego do końca zadowolony, ale mam już, słuchajcie, godzinę trzecią osiem, więc naprawdę ja już dzisiaj za bardzo nie jestem w stanie cokolwiek lepszego zbudować. Myślę, że jeżeli coś, po prostu będę ulepszał już to, co tutaj jest w następnych dniach, bo naprawdę dzisiaj już to jest coś dla mnie niemożliwego, coś tu lepszego zbudować. Ale możecie oczywiście ocenić to, co teraz tu widzicie. Jeżeli wam się podoba, zostawić oczywiście łapkę w górę, komentarz, jeżeli myślicie, że coś powinienem zmienić. I oczywiście napiszcie tam, co powinienem zmienić. Jeszcze raz przypominam o tym, że na serwer można się dostać tylko i wyłącznie przez dołączenie na Discorda Jaśka, do którego macie link pierwsza linijka w opisie, już naprawdę tak mi się plącze język.
Ale dobra, naprawdę, moim zdaniem ostatecznie jest naprawdę fajnie. Myślę, że mogłem coś lepszego zbudować. Ale i tak jest naprawdę moim zdaniem bardzo ładny ten domek. Mam nadzieję, że Idze się spodoba, więc ja już też tutaj zbieram moje itemy, to co mi zostało. Myślę, że sporo mi temu zostało. Tu jeszcze ostatnie rzeczy zbiorę, żeby nie było widać żadnych stelaży. I chyba tyle. Tak? Dobrze mówię? Jaki dobre, już naprawdę nie chcę mi się tego zbierać. No dobra, więc tyle. Jeszcze raz wam pokażę ten domek. Naprawdę myślałem, że coś lepszego wyjdzie, ale nie jest naprawdę źle. Tu z tej strony nawet ładnie wygląda. Nie, no jest ładny. Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz was przepraszam, że większość odcinka to były timelapsy, ale następny odcinek będzie już na pewno inny. Napiszcie, z czego chcecie następny odcinek. Czy chcecie na przykład zobaczyć mój domek, moje piwnice, nie umiem trafić w drzwi, czy coś innego. Ja się z wami żegnam, ja byłem Szerwa, widzimy się w następnych odcinkach. Serwus!